Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będziemy przekuwać pytanie co? Coś, czego jeszcze nigdy nie przekuwałem i nie przypuszczałem, że będę to przekuwał, bo przeważnie używa się ten amulet w kostce Kanajego. Będzie to ten oto amulecik, przemożne pragnienie. Przy trafieniu masz szansę na zauroczenie przeciwnika podczas trwania efektów ograniczania. E, przeciwnik otrzymuje obrażenia zwiększone o trzydzieści pięć procent. Teraz tak. E, gdzie jest mój mnich support? E, jeżeli bym chciał zmodyfikować e, build ten taki klasyczny, e, to wtedy dorzucę te dwa itemki z setu Liany i wtedy zamiast amuletu piekielnego ognia będę miał na sobie w tym miejscu właśnie ten amulecik, a w kostce będzie oczywiście P K W, Pierścień Królewskiej Wspaniałości. No i co? Potrzebuję taki amulet, który będzie miał socket i albo kulę zdrowia, albo skracanie. No i żeby był starożytny, tak? I zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli nam się uda szybciutko go przekuć, to potem jeszcze spróbujemy szramę. Chyba szramę. Zobaczcie, mam dwa, dwa starożytne, dwa razy starożytną tą gajnę na karszu. Eee, niestety żadna nie ma jakichś ciekawych statystyk. Dość słabe statystyki się wylosowały. Tutaj w ogóle nie ma witalności, więc to już w ogóle kicha. E, tutaj ogólnie w miarę jeszcze to wygląda, ale, ale zobaczcie, jak mało ma od kopnięcia z półobrotu powoduje wystrzelenie kuli ognia. Tylko tysiąc dwieście praktycznie. To jest maksymalnie tysiąc czterysta, więc niestety nie. Chyba szramę polosuję, chociaż ostatnio jak losowałem, znaczy losowałem, przekuwałem szramę, to niestety nie miałem szczęścia. Dobra, to co? Lecimy, lecimy.
Wykopałem dla ciebie kilka nowych przedmiotów.
Znowu będzie gadał pan kolega. dziesięć przekuwań. Okej, pierwsze.
Niech będzie.
Hmm. I wszystko by było gites,
Proszę, zabierz mnie ze sobą. Ci chłopi to straszne męczy dusze.
gdyby nie to, że, że nie ma soketu. Mam nadzieję, że tu się losuje soket, tak? Bo jeżeli się nie losuje soket, to by trzeba taki ze skracaniem i z kulami zdrowia, a to by była makabra. To by była makabra. No dobra. <clears throat>
Wybornie.
Okej.
No i to samo jest. Potnę się, potnę się, jeżeli, jeżeli tu się nie będzie socket losował. Zobaczcie, zobaczcie, znowu, znowu skracanie czasu. Byłby idealny. Szybkość ataku, skracanie czasu, zręczność. Chociaż tutaj mogłaby być witalność, ale witalność i szybkość ataku jest... To i to jest dobre, tak? Dla supporta. A tu nic. Dobra, drugie podejście. Na razie dziękujemy bardzo. Wszystko pięknie, ładnie, ale, ale niestety.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
No i znowu nie ma socketu. Okej. Kurde, starożytny. Huh. Masakra, że się, że się nie losuje z socketem. A skracanie, zobaczcie, za każdym razem jest, ale ten jest totalnie z dupy. Chociaż gdyby, gdyby miał socket, no to jeszcze dałoby się przeżyć. Ach. Lecimy. Czwarte przekuwanie. Znowu nie ma socketu. Kurde, czy ten sprzęt bez socketu za każdym razem? Fuck. Ale zobaczcie, zawsze jest skracanie. Znaczy to jest pozytywne. Pewnie jak wyskoczy socket, to nie będzie skracania. <laughs> Znając moje szczęście. A?
Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy.
Dobra, dobra, dobra.
Chcesz go wykorzystać do czegoś takiego? Cóż, niech ci będzie.
Co teraz z tym zrobić? Niech mi ktoś powie. Co teraz z tym zrobić, ludki? Mało kulek, no ale zawsze są. Skracanie ogólnie jest ok. Tu by można sokecik zrobić za to. Czy dalej ryzykować? Faktura. <laughs> Aj, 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 aj. No bo nie mam, nie mam więcej, tak? Nie mam drugiego, żeby jeszcze go przekuwać. Kurde. Mało trochę tych kulek.
Nie zabieraj ze sobą templariusza. Tak cię zanudzi, że uśniesz.
No i witalności nie ma jeszcze w dodatku. Fuck. Oj, wiem, że teraz wszyscy krzyczą: nie, nie rób tego! Może nie robić.
Może nie robić. Dobra. Posłuchałem was. Przekujemy jeszcze szamę. A zrobimy inaczej. Ten sobie zostawię. Jeszcze pobiegam akt piąty i wtedy jeszcze raz podejdziemy do tematu. Szkoda, że nie ma witalności. Mało trochę ma tych kulek. Kurde, zobaczę, ile ja mam tych kulek tutaj. Eee, dwadzieścia osiem. Teraz w butach mam. trzydzieści siedem. Chciałbym policzyć dokładnie. Kurde. Aj. Pytanie, czy on z soketem wypada. Dobra. Trudno. Na razie zostawię.
Jeśli tego właśnie sobie życzysz.
Pewnie ta cholerna szama oczywiście się nie wykręci.
Nie byłby to mój pierwszy wybór, ani drugi, ani nawet trzeci, ale takie drobnostki nigdy ci nie przeszkadzały, nieprawdaż?
No. Napiszcie w komentarzach, co myśleliście, że zrobię. <laughs>
Jeśli tego właśnie sobie życzysz.
Kur... Nic.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Masakra.
Można i tak.
No dobra. Ostatnie.
Jeśli tego właśnie sobie życzysz.
Tak ciężko jest przekręcić to cholerną szamę, że to jest masakra. Dobra. Czekajcie. Robimy sokecik. Zobaczymy, ile, ile będę miał kulek teraz. <clears throat> Jakbym chciał się tak ubrać. Dobra. No i nic, jeszcze raz zrobimy po prostu przygodę. Postaram się wydropić i będę starał się jakiś lepszy zrobić. Na razie muszę siareczki sobie nazbierać. A na tym polega w tym momencie zabawa z Diablo. Na farmieniu i na wydawaniu. Okay.
To. Teraz zobaczymy, ile będzie kuleczek. Aha. O, to jest z tym, dobra. Okej, budki, broń, klata, to, to i, i ja robię. Klata też to poszło. Dobra, mam otwarty ten, dobra. Czy coś przerzuciłem, co nie potrzebuję, co niepotrzebnie? Miało być, okej, to, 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 okej. Aha, no i to. <clears throat> Hmm. Ile życia? Życia mało. Życia jakoś nie ma dużo. Ja miałem milion czterysta chyba. Aha, tak, tylko że jeszcze tu w tym musiałbym ustawić mistrzostwie. E, musiałbym ustawić witalność zamiast zręczności, to wtedy więcej jest. E, I okej. Ile mamy kulek? sto osiemdziesiąt siedem. Więc nie ma tragedii. Mm, nie ma tragedii, bo ja biegałem do tej pory z tym, tak? Zobaczmy, jakby to teraz wyglądało. Bo mam nowe te buty. Tak, miałbym dwieście cztery. No tak. Jeszcze tutaj mam taki e, ładny amulet piekielnego ognia, tylko z dupy jest pasywka. Z tym bym miał sto dziewięćdziesiąt trzy. Takiej różnicy nie ma. Okay. No ale tak myślę, że myślę, że mogę, mogę biegać. Tym bardziej, że to jest bardziej build pod speedy, bo tu jest mniejsza przeżywalność. No i oczywiście trzeba zmodyfikować e, ten e, kostkę Kanejego, tak? Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ciekawy odcineczek. E, jeszcze będę oczywiście robił przekuwania. Popracuję nad tym e, amulecikiem z tego powodu, że no chciałbym mieć tam przede wszystkim witalność. Gdyby tam była witalność, to jeszcze przeżyłbym ma- tą małą ilość e, kulek.
Ale docelowo chciałbym mieć też starożytny. Taki, który by miał zręczność, witalność, skracanie i e, kulki zdrowia. Tylko pytanie, napiszcie mi w komentarzach, jeżeli wiecie, czy to leci z socketem. Musi chyba lecieć z socketem. Tak mi się wydaje. Okej, dobra. To co? Piękne dzięki, ocencie, piszcie komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!